Siema, ja jestem Łysy, a to jest Hearthstone. W ostatnim odcinku przechodziliśmy Rewir Zarazy, czyli drugie skrzydło otworzone w nowym dodatku Klątwa Naxxramas. A na dzisiaj zostawiłem sobie wyzwania klasowe z tego rewiru. Jak widzicie, tutaj już mam pokonanego druida i łotra. Teraz mam do przejścia jeszcze łowcę i maga. I zaczniemy sobie od łowcy. Do wygrania jest tkacz sieci, który dodaje losową kartę bestii do twojej ręki. Dobra, no to co, zaczynamy. Jeżeli chodzi o te talie do wyzwań, no one są wcześniej przygotowane przez Blizzard. Nie mamy jakiejkolwiek możliwości modyfikowania ich. Jak widać, ta talia łowcy składa się tylko z tkaczy sieci i nic więcej. No i tak naprawdę szanse na wygraną zależą od szczęścia, jakie nam dojdą bestie na rękę dzięki tym tkaczom. Im lepsze bestie na początek, tym lepiej dla nas, nie? On sobie będzie coś tam rzucał. Raczej tego pasywa nie używa. Dobra. Staliśmy papugę, wilka i kraba. Sobie rzucę jeszcze w tej turze tkaczy. On znowu królem zagrał. I zobaczymy, co nam dobierze. Tym razem sobie zagram wilka i znowu tkacza. I może papugę, a czego nie. Dobra, jest Grizzly. Jak nie zniszczy nam wszystkich stronników w tej turze. Zagramy sobie Grizzly'ego. Zresztą i tak zagram Grizzlym. Dobra, jest Kodo. Tylko tak. Nie no, jeszcze zrobię tak, że zagram sobie tkaczem, rzucę to. Rzucę tych... O, spoko. Zbrakło mi many jednak. Znowu Grizzly i Kodo. Dobra, zagram Kodo. Niech się wysypie ze wszystkich kart. Będzie lepiej dla nas. Coś się wiesza.
Dobra, mogę zagrać i to, bo ma dwa życia. Ewentualnie gdy on puści AOE, to to mi zostanie. Tak jak mówię, wszystko zależy od szczęścia i co wam przyniesie ręka. Czy co nam dadzą tkacze sieci. Maexna. Tak czy siak muszę tak zagrać. Dostaliśmy lwa.
Gotowe.
Dobra. Rzucił dwa miecze na stół. Spoko.
Jeszcze powrócę!
Zagrał pasywem. My sobie rzucimy teraz pająki na stół. Zanim zniszczę mu ten zarodnik. I zagramy pasywkiem. Dobra. To i tak niewiele mu daje. Szczerze mówiąc. Będzie takie powolne ciukanie. Także tak, jeżeli chodzi o to wyzwanie, to niestety wszystko zależy od szczęścia i od tego, co wam dojdzie z tych pajączków. Tak jak widać, można to całkiem w łatwy sposób wygrać.
Gotowe.
Nie jest wcale takie trudne.
Ja już się bawię. W sumie nie wiem po co, ale spoko. Przeszliśmy pierwsze wyzwanie dla łowcy. Nagroda. Odbieramy nagrodę i lecimy z następnym. Ok. Drugim z wyzwań z tego rewiru jest wyzwanie maga. Do wygrania w nim jest karta duplikacji. To jest sekret. Gdy zginie przyjazny stronnik, umieść dwie kopie jego karty w swojej ręce. Całkiem przyjemna karta, jeżeli chodzi o różne komba dla maga. No i spróbujemy to przejść jak najszybciej.
Jaina kontra Heigan Nieczysty. Myślisz, że zdołasz tu przeżyć?
Prosisz się o lanie.
Tym razem gramy Janną naprzeciwko Heiganowi. On swoją pasywką zadaje 2 punkty obrażeń stronnikowi na lewym skraju planszy. Dobra, i tak nie mogę nic wystawić, więc zakończę sobie turę i poczekam na jego ruch. Heigan zagrał pustki, wędrowcem pustki. Co ja sobie mogę wystawić? Dobra, rzucę sobie na razie gnoma. Dobra, to jest sekret.
To będzie nasza
Zagram te dwie karty. Powierniczkę tajemnic i szalonego naukowca. Szalony naukowiec z lewej, w razie gdyby puścił swoją pasywę. Okej, mamy sekret, duplikację. Co ja bym chciał najlepiej? Dobra.
Gotowe.
5 na 5.
Tańcz dla mnie!
On go zapewne i tak zniszczy, ale dostanę dwie jego karty z powrotem. Spoko, zagramy sobie śluzożerem.
Zakończymy turę. To jest fajna karta. Twoi stronnicy aktywują swoją agonię dwukrotnie. Jeżeli bym miał ją na stole i padłby ten stronnik, przyzwałby dwóch. On już nie ma kartek, widzicie, ma jedną kartę tylko. Także powinno pójść gładko. Ja mam 6 kryształów many. Ten sekret na razie na nic się nie zda. Rzucimy sobie maga krwi.
Jesteśmy głodni zemsty!
Zbieracza łupów.
Chowam to sobie, dobra?
Oj, strzelę. W śluz z pasywa. Czas na kolejną turę.
Naprawdę muszę?
Chochlik krwi został przyzwany na pole bitwy. Dobra. W tym momencie możemy sobie puścić i lustrzany byt, niech będzie. Zobaczymy, może zagra coś fajnego.
Luzik, już się za to biorę.
O, niezbyt. Ten chochlik mi się przyda.
Już się za to biorę.
Ale może zawsze kiedyś. Kontrzaklęcie. To jeszcze raz.
Przyszedłem po zwłoki.
To naprawdę konieczne?
Niech się bufuje. A my sobie poczekamy.
Przychodzę z pustki.
Jestem ciekaw, czy jak będę miał dwa, czy będzie podwójnie mu się to dodawało. Przyzwij Bajna. Zagramy sobie tą legendarkę.
Matka Ziemia jest blisko.
I ten sekret. I teraz sprawdzę. Nie, pojedyncze. Spoko. Przerażający Infernal. Nie mam żadnych sekretów. Agonia dwa razy. No mi to się podoba.
Pochłonie cię plaga! Za honor! Patrzą na nas oczy Matki Ziemi.
To sobie skasujemy.
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Co mogę jeszcze zagrać? Mogę zagrać sobie jajkiem. I strzelić w niego. Kończymy turę.
Kto śmie mnie przyzywa?
Z 16 do 22. Raczej on nie ma już wielkich szans, żeby cokolwiek zrobić. Dobra, ja sobie zbiję to. Mamy 4 sekrety.
Mamy wiele tajemnic.
Teraz 5. Jeszcze nigdy tak nie miałem, szczerze mówiąc. <laughs> Fajnie to wygląda. 5 sekretów.
Pokażę im.
Za Dalaran!
Już ja im pokażę.
Tak się pobawimy jeszcze chwilę. Zostało mi 8 kart, muszę to skończyć.
Pochłonie cię! Pochłonie cię! Pokażę. Już ja im pokażę.
Erupcja pasywka. No i niech atakuje.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Dobra, w następnej turze kończymy to.
Przychodzę z pustki.
Nie mam czasu na gierki.
No i co? A to jest agonia. Dobra. Koniec. Jak widzicie, wcale te wyzwania nie są takie trudne, a karty, które można zdobyć dzięki przejściu ich, są naprawdę fajne. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.